Cześć, witam was serdecznie. Zgodnie z obietnicą dzisiaj będzie o grach, które ogrywam ostatnio ze swoją sześcioletnią córką. Pierwsza rzecz podesłana mi przez wydawnictwo Fox Games, jest to gra Legacy, co jest bardzo ciekawe. Przez wielu z Was już też ogrywana dawno, dawno temu, Zombie Kids. Jest to gra, w której wspólnie kooperacyjnie walczycie z zombiakami na planszy, staracie się je wyeliminować, żeby za dużo ich na planszy się nie pojawiło. I to, co jest najciekawsze w tej grze, to właśnie są koperty, które znajdują się w tym pudełku, które otwieracie dopiero w momencie, kiedy gra was o to poprosi. Dzieje się to w momencie, kiedy zagracie odpowiednią liczbę rozgrywek, albo kiedy osiągniecie różne rzeczy, które są też jakby premiowane tutaj takim pucharem specjalnym. Wtedy naklejacie sobie w odpowiednim miejscu naklejeczkę i widzicie, kiedy odblokujecie nową kopertę. W kopertach wiadomo są różne rzeczy, które rozwijają rozgrywkę. Ja o tym wam teraz nie będę mówił, bo to jest taki element, wiecie, fajnego zaskoczenia, ale naprawdę to, czego jakby możecie się spodziewać, to wiadomo, jacyś tam, nie wiem, silniejsi przeciwnicy, czy jakieś umiejętności specjalne, to jakby wiadomo tak naprawdę, czego się spodziewać, ale gra moim zdaniem jest naprawdę świetna i kapitalnie dopasowana moim zdaniem do właśnie takiej, takiego gracza, który ma właśnie pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć lat, gdzie naprawdę jakby dziecko od razu jest w stanie załapać zasady, a moim zdaniem rodzic też jest tutaj zaangażowany w samą rozgrywkę. To wiecie, to, ta faj, to fajne uczucie, kiedy dziecko może otworzyć kopertę, znaleźć jakąś nową rzecz, to jest jakby też warte same w sobie, żeby kilka razy w to zagrać. Gra ma jakby taki motyw, że jednak kiedy widzisz, że w następnej rozgrywce możesz coś blokować, to zachęca, żeby jednak kolejną rozgrywkę odbyć. Także ja naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolony z Zombie Kids. Wiecie, często gry dla dzieci czy, czy rodzinne są jakby wiele, wiele razy powtarzane, bo jednak dzieci lubią jednak często w tę samą grę kilka razy zagrać, a ta gra właśnie premiuje tego typu podejście, że rozkładamy, znowu gramy, coś tam sobie odblok, to znowu zachęca do rozgrywki, także nie czujecie takiego, takiego wiecie, usypiającego e, uczucia, że już po kolejny raz dziecko was namawia do rozgrywki, bo tutaj przynajmniej coś tej, tej rozgrywce naprawdę się zmienia, mimo że gra jest naprawdę bardzo, bardzo prosta e, i intuicyjna i fajny temat dla dziecka i tak dalej, i tak dalej. Także ja serdecznie Wam polecam Zombie Kids. Gra jest naprawdę taniutka moim zdaniem jak na swoją zawartość, tylko też tutaj jest ten motyw, że wiecie, że wykorzystujecie grę i raczej już jej nie wymienicie, nie sprzedacie, no bo jednak cała zabawa polega właśnie na otwieraniu tych kopert, używaniu naklejek i tak dalej, i tak dalej, ale w tej cenie, której możecie znaleźć, to moim zdaniem naprawdę warto, bo wiele, wiele razy w Zombie Kids na pewno zagracie i to, to jest jakby totalnie warte tej ceny, w której to znajdziecie w sklepie. Drugą grę, jaką chciałbym Wam polecić i pokazać, jest to gra od Lucky Duck Games.
Obecnie jakby właśnie wydana, pojawiła się w sklepach Półeczka. Jest to też gra, która właśnie bardzo fajnie tematycznie odpowiada moim zdaniem, szczególnie mojej córce, która uwielbia, wiecie, książki, uwielbia czytanie i tak dalej. Tutaj e, wszystko układamy na półkach, także każdy ma taki stojak, na którym wkładamy takie żetony, które pobieramy wcześniej z planszy i staramy się jak najwięcej e, tego samego typu żetonów ułożyć obok siebie. Także mamy książki, mamy koty, mamy jakieś tam gry planszowe. Fajne są tutaj takie, wiecie, easter eggi związane z tym, że mamy znane planszówki em, prawdziwe z rynku, które się pojawiają w tej grze. Także, także to jest naprawdę bardzo fajne. Strategicznie też dla dziecka to jest bardzo fajna, przystępna gra, bo łatwo sobie wyobrazić, że ten stojak to jest taka nasza półka. Także to jest jakby przykład tej gry, gdzie temat naprawdę tutaj bardzo dobrze pomaga. Gra ma też taką swoją regrywalność w tym, że pojawiają się inne jakieś tam cele na każdą rozgrywkę. Każdy z graczy też dostaje swój taki prywatny cel, który zakłada jakieś tam ułożenie odpowiednich rzeczy w odpowiednim miejscu. Także fajnie można tutaj pokombinować na zasadzie, że czasami wziąć mniej żetonów, żeby gdzieś tam się zmieścić i odpowiednio ułożyć, albo może olać to i stworzyć po prostu większą grupę rzeczy, które pojawiają się na półkach. Także gra naprawdę jest fajna, dobrze wydana. Jedyne małe problemy jednak mieliśmy z tymi stojaczkami. One plastikowe są, one czasami się rozwarstwiają, przez to te żetony nie do końca dobrze leżą, ale jak to odpowiednio je ściśniecie sobie przed każdą rozgrywką, to tego problemu jakby już, już, już nie ma. Ten system pobierania żetonów jest fajny, aczkolwiek nie do końca moim zdaniem on zawsze jest intuicyjny, bo tutaj jest taka zasada mówiąca o tym, że możecie pobrać żetony, które w momencie jak zaczynacie je pobierać, to mają, to są jakby na wierzchu. A, a jeżeli któryś żeton mm, stał się jakby dostępny w momencie, kiedy ja zacząłem brać żetony, to już jego nie można, nie można w ten sposób liczyć. Także to jest takie coś, gdzie wiecie, gdzie zazwyczaj w grach jest tak, że jak coś, nie wiem, bierzecie obok siebie, to, to jakby nie ma, nie ma tego problemu. Tutaj musicie jakby przed ruchem dziecku na przykład powiedzieć, że, że ten żeton jest gdzieś tam schowany, nie możecie go brać, a inne możecie. Także, także fajne, bo tu jest ten motyw taki, wiecie, odkrywam coś przeciwnikowi, przeciwnik dostaje lepsze żetony dzięki temu, że ja je odkryłem. Naprawdę półeczka, bardzo przyjemna gra, yy, spoko wydana, temat jakby dla każdego będzie taki, wiecie, oczywisty, fajny, przyjemny. Polecam zdecydowanie. Yy, I ostatnia gra, którą akurat tutaj sprezentował nam Mikołaj, e, także Rebel nam nie wysyłał tej gry, wysłał tę grę Rebel, czyli mówię tutaj o domku, e, dobrych kilka lat temu. Ja recenzowałem tę grę na kanale i powiem wam, że wtedy użyłem takiego sformułowania, kiedy to chyba miałem bardzo małe dziecko, że e, gra jest bardzo fajna, ale jednak jeżeli będę grał z dzieckiem, to wtedy będzie w ogóle super. No i jakby muszę wam powiedzieć, jakby zaraportować po latach, że miałem totalnie rację, bo gra jest, jest po prostu hitem. Ona jest po prostu hitem w momencie, kiedy macie właśnie takie dziecko pięcio, sześcio, siedmiu, ośmioletnie, gdzie macie temat gry, że urządzacie swój własny dom, czyli to troszkę jak właśnie w, w grze komputerowej Sims kiedyś było.
I to totalnie jakby pasuje tematycznie dziecku, bo, bo przynajmniej moja córka uwielbia tego typu, wiecie, jakieś urządzanie, właśnie rysowanie i tak dalej, jakieś projekty domku, no to tutaj to wszystko jakby totalnie jest. I powiem że wam, że strategicznie ta gra też naprawdę jest ciekawa, bo to, że wybieramy te karty ze środka i ktoś może nam podebrać tę kartę, albo inaczej ułożą się para kart do wzięcia, to wszystko tutaj naprawdę robi robotę. Te karty też wchodzą do gry w innej kolejności, co sprawia, że nie zawsze jesteście w stanie idealnie to wszystko poukładać. To, to, to jest naprawdę super. No i my się doczekaliśmy też dodatku już, bo, bo wiadomo, tyle razy ta gra była zagrana, że grywamy dodatek, ta słoneczna. Tam macie różnych gości, którym, których możecie zapraszać, więc ta gra się robi jeszcze, jeszcze taka głębsza, ciekawsza, a sam domek naprawdę to jest moim zdaniem, to, to jest jedna z lepszych gier, jakie możecie po prostu dla dziecka e, kupić, bo, bo mówię, nie dość, że tematyka jest bardzo przyjemna, graficznie ta gra super działa, a też moim zdaniem z tych gier, co dzisiaj przedstawiałem, chyba też dla dorosłego ona jest najciekawsza, bo macie wybory strategiczne, możecie kombinować, możecie jakby w różny sposób ten domek swój e, układać. Ja jestem ogromnym fanem właśnie gry Domek i, i serdecznie ją polecam. Mówię, kilka lat temu już w nią zagrałem, gdzieś tam wymieniliśmy egzemplarz, bo nie było po prostu okazji zagrać. Teraz ta gra wróciła do nas do kolekcji i na pewno na dłuższy czas zostanie, także ja serdecznie Domek wam polecam. Wy ze swojej strony napiszcie wam w komentarzach, co wy obecnie lubicie grywać ze swoimi dziećmi. Ja, ja bardzo lubię tego typu właśnie informacje, bo zawsze coś ciekawego można gdzieś tam wygrzebać. Z góry dziękuję za wszystkie lajki, udostępnienia. Jesteście po prostu świetni. Dzięki wielkie, do następnego. Hej!